Trafny wybór. Jeżeli ja bym wybierał, to też bym wybierał trzecie pole, dlatego że te pola...
No właśnie, nas to chyba zaskoczyło, a ty przyklasnąłeś temu wyborowi.
No dlatego, że ja wiem, że ten tor w ostatniej fazie jest dobry z trzeciego i z czwartego pola. Dlatego my mieliśmy dzisiaj pod górkę od samego początku, dlatego że ja cały czas twierdzę, że pola były nieszczęśliwe, chociaż one nie były złe w pierwszej fazie, bo Tomek wygrał bieg, ale potem to trzecie, czwarte było gorsze, no a potem znowu wszedł na pierwsze, drugie pole, to znowu też nie było dobrze, a teraz Emil wie, co robi. On jest dobrze prowadzony i to myślę, że jest trafny wybór.
Już za chwileczkę przed nami najważniejszy wyścig wieczora, ale jeszcze teraz doniesienia z parku maszyn. Michał?
Tak, no ja przeprowadziłem tutaj wnikliwe obserwacje, przynajmniej się starałem. No Nicki Pedersen rzeczywiście ta ręka mocno nienaturalnie y, ułożona, jeżeli mogę takiego określenia użyć, ale też ciekawostka techniczna y, tutaj dla was, y, a mianowicie taka, że Nicki Pedersen jako jedyny ze wszystkich zawodników jadących w finale i wcześniej regulował jeszcze teraz zapłon, a więc czegoś tam brakowało jeszcze na starcie, y, jeśli chodzi o motocykl Nickiego Pedersena, ale po nim, po jego twarzy nie widać w ogóle, jakby widać, że ten ból naprawdę go motywuje. No i to taka ciekawostka jeszcze, że jako jedyny wprowadzał jeszcze zmiany regulacji na ostatnią chwilę w zapłonie.
Dziękujemy bardzo, Michał. To jest przy okazji, skoro jesteśmy przy Duńczyku Nikim Pedersenie, jak podpowiadają nam koledzy ze Sportowych Faktów, to jest sto dziesiąty finał Duńczyka, w, sto dziesiąty udział Duńczyka w całej historii cyklu Grand Prix. A przy okazji jeszcze dowiedzieliśmy się, że nie tak dawno Emil Sajfutdinow zdobył pięćsetny punkt dla Rosjan w cyklu Grand Prix. On miał przed dzisiejszymi zawodami czterysta czterdzieści, czterysta trzydzieści dwa plus czternaście, to jest razem czterysta czterdzieści sześć. Kto zdobył te ponad pięćdziesiąt? Grisha Łaguta, jeżdżąc dzikimi kartami, Roman Poważny i Artiom Łaguta przecież troszeczkę, troszeczkę punktów zdobył w roku dwa tysiące jedenastym, jeżdżący w cyklu Grand Prix.
Romek, Romek poważny. Tak jest, tak jest.
Obsada wielkiego finału, Jarosław Hampel. Jacek mówi, że wygra Emil. Emil na pewno jest fantastycznie szybki na dystansie, ale jeśli Jarek przeprowadzi tutaj swój scenariusz, wcieli w życie na pierwszym wirażu, to może się zdarzyć tak, że będzie tutaj nie do doścignięcia. Ten motocykl Jarka również świetnie wyregulowany.
No i będziemy mieli nowego lidera cyklu Grand Prix.
Jak, sprawy, jak sprawuje się, jak może sprawować się sprzęt Holdera w tym ostatnim wyścigu. No i Niki. Niki, mimo tego, że ta ręka kontuzjowana, nie wiemy jak poważna ta kontuzja, to jednak Jacek stawia na to, że będzie na podium. Zobaczymy, muzyka Gwiezdne Wojny przed tym finale, przed tym finałem. Hampel, Holder, Sajfutdinow i Niki Pedersen. Wielki finał Grand Prix Szwecji w Göteborgu. Hampel czy... No właśnie, co tam się dzieje? Holder wygrywa start. Hampel wjeżdża przed Rosjanina. Kto tam najszybciej wyprostuje maszynę? Hampel zostaje z tyłu.
Ale będzie gonił, Holder jest na prowadzeniu. Zwyciężył tutaj już dwa lata temu, ale wtedy zawodów nie dokończono, bo wtedy po czterech seriach spadł deszcz. Ale Holder, czy on jest w stanie to dowieść? Czy jednak e, słowa Jacka okażą się prorocze? Czy wygra tutaj Emil Sajfutdinow tam z problemami w tych dziurach na wejściu w drugi wiraż, ale on jak zwykle wykorzystuje e, to wjechanie w te trudności. On e, za chwilę jeszcze się odepchnie, być może teraz specjalnie przejedzie przez te dziury, żeby zbliżyć się na drugim wirażu do Holdera. Nicki Pedersen trzeci, Hampel niestety ostatni, nie poszła tutaj robota jak należy w pierwszym wirażu e, tego wielkiego finału. Teraz Emil już dojeżdża tam do płotu, a więc znajomość tematu przez tego dżentelmena, lat czterdzieści sześć, dwukrotny mistrz Polski Jacek Gollob wiedział wszystko o tych zawodach. Mieliśmy nosa zapraszając go tutaj, bo wiele ciekawych rzeczy przy okazji dowiedzieliśmy się. Emil Sajfutdinow ma trzy w finale, Holder dwa, Nicki Pedersen jeden.
Również przewidział Jacek ten jeden punkt Nickiego Pedersena. Czapki z głów, proszę Państwa.
To również przewidział, no ale Jarosława nie przewidział, a więc
Niestety. Niestety, niestety, proszę Państwa, troszeczkę smutno nam na sam koniec, bo liczyliśmy, że Jarek prawem serii wygra ten finał. Nie udało się, został na starcie. Ten dystans, który był stracony na pierwszym łuku, po pierwszym łuku, już był jednak zbyt duży. Nie udało się dogonić i walka, walka o pierwsze miejsce trwała tylko między Emilem oraz Chrisem Holderem. Emil, drugie zwycięstwo z rzędu, proszę Państwa. Cóż się dzieje? Cieszy się Rosja. Cieszy się również Częstochowa. Czekają nas wielkie emocje w tej Częstochowie właśnie na Pucharze Świata. Proszę Państwa, co się będzie działo? Wielce szczęśliwy Emil Sajfutdinow i na pewno, i na pewno jesteśmy pewni, że to zwycięstwo jest dedykowane jednej i wyłącznie osobie, jego ojcu.
z pewnością wrócił po to, żeby tego dokonać. Gdyby nie był gotowy, być może w ogóle by nie wrócił.
Jak,
Emil Sajfutdinow dzisiaj siedemnaście punktów w Göteborgu.
jakże piękny jest sport, jakże symboliczne są tego typu zwycięstwa, kiedy wiemy, że